Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj użyję polędwiczek z kurczaka, cukinii i makaronu. Z tego wyrzeźbimy pyszną zapiekankę, a więc zaczynamy. Najpierw zrobię trochę beszamelu. Do garnka wrzucam łyżkę masła. Masło roztopione, więc wrzucam teraz łyżkę mąki. Mąka pszenna. I chwilę podsmażam. Teraz wlewam mleko. Mleko wlewam stopniowo, cały czas mieszając. Dodam sól i dodam pieprz. Doprowadzam teraz do wrzenia i odstawię na bok. Jak widzieliście, użyłem czarnego pieprzu, ale to tylko ze względu na to, że to będzie zapiekanka, to będzie całość. Później to będzie miało sens, bo gdybym robił taki, no wiecie, prawdziwy, oryginalny beszamel, to bym wrzucił białego pieprzu, żeby jego tutaj nie było widać. Ale to naprawdę nie ma znaczenia. Rozgrzewam patelnię, wlewam trochę oliwy i będę wkrajał cukinię. Cukinię kroję w kostkę. Kostka nie musi być równa, a dlaczego? Za chwilę się dowiecie. I wrzucam od razu na patelnię. Potrzebować będziemy dwie cukinie. Wrzucam od razu dwa ząbki czosnku. Nie kroję, tylko lekko przygniatam. Posolę i posypię trochę czarnym pieprzem. I musimy chwilę to podsmażyć. Do lekko podsmażonej cukinii teraz doleję trochę białego, wytrawnego wina. Wino wlewamy takie, jakie lubimy.
I teraz czekam, aż to odparuje, zredukuje się, zostanie sama pyszna, winna esencja. Alkoholu tu nie będzie, więc nie boimy się, bo alkohol automatycznie odparowuje. Płyn już prawie cały odparował i to już wystarczy. Teraz przekładamy wszystko do miski. I dorzucam tutaj garść bazylii. Podsmażymy polędwiczki z kurczaka. Delikatnie przyprawię solą, pieprzem i oregano. Smażymy około 6-7 minut. Kurczak się smaży, my zajmiemy się cukinią. Należy ją po prostu zblendować. Razem z bazylią. Możemy dolać troszeczkę wody, ale nie za dużo. Robimy taki jakby krem z cukinii. Wystarczy. To musi być taka konsystencja. Do cukinii wrzucamy 350 gramów ugotowanego makaronu. Delikatnie to przemieszam. Dodam trochę beszamelu. Wsypuję parmezan. Dużo parmezanu. I jedną świeżą mozzarellę. To mamy przygotowane, więc teraz tak. Bierzemy naczynie żaroodporne. Musimy je wysmarować trochę oliwą, żeby zapiekanka nam się po prostu nie przylepiała. I przekładamy makaron. Kładziemy kurczaki i je trochę przytopimy. Zobaczcie, jak pięknie są zrumienione.
Ależ to już apetycznie wygląda. A co dopiero jak się zapiecze. No i po 40 minutach w piekarniku w 200 stopniach zapiekanka wygląda w ten sposób. Jest coś wspaniałego, a jak pachnie pięknie, to sobie nawet nie wyobrażacie. A więc teraz spróbujemy. Jest pyszny i kremowy. Połączone sery z bazylią, z cukinią, do tego makaron. I pyszne polędwiczki z kurczaka. Zwykła, prosta zapiekanka z kilku składników, a smakuje jak w najlepszej restauracji. A ja już się dzisiaj z wami żegnam i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje was, kiedy wrzucę film. No i życzę wam smacznego.